All call signs missed it. We on mission launch. Repeat, we on mission launch.
eighteen hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to.
Gentlemen, as you know, we're dealing with insurgents crossing over from Iran.
You want us to believe that there's a P L O threat and Solomon's at the head?
You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this.
The nuke is still out there. Can't just walk away from the threat.
Let's go find our Marines. Get down on the ground! I said get down on the ground!
Jest, y, zagrajmy w Battlefield trzy. Y, Misja pierwsza. Y, Ostatnio dodałem filmik, nowe, y, nowe intro. Mi się osobiście podoba. Oglądajcie, nie? No będziecie mieli na górze ekranu. Dobra, y, zaczynamy. Powtórz misję, ok. Sem, Semper Fidelis. Niski, na niskim będę grał, ponieważ chcę się bawić, a nie jakby no się zmuszać do grania. No dobra, misja Semper, ładowanie. No i dlaczego wcześniej nie zacząłem robić filmików, chociaż już dawno mam Battlefielda, cztery miesiące. Ponieważ miałem bardzo słabego rama. Na Frapsie nawet czasami wyłączało mi się w Battlefield trzy i kupiłem jeden RAM. Wystarczy mi, w całości mam trzy ramy i działa jak natura chciała, czyli dobrze. Dobra, zapisywanie. W tej misji chodzi o to, że jesteśmy w Nowym Jorku i włamywacz i Black, coś tam, jak, nieważne, ucieka, bo coś tam nabroił, no i no i chcą go złapać i ucieka przed nimi, skakując na pociąg. No i po prostu walczymy. Okej. O, widzicie, właśnie to jest ta scenka, biegnie i zaraz skacze. I bum. Zaraz będzie jeden z najlepszych momentów w tej grze, bo wszystko wygląda na prawdziwe Battlefield trzy. Normalnie... Mm, yy, o, jak fajnie realnie to widać, taka symulacja, bardzo fajnie to zrobili. No, rozwalamy gościa, bierzemy broń. O, widzicie łańcuch, to jest kajdanki, to widać, że, że uciekinier. Zabiegamy.
Coś właśnie łatwo idzie. Nie wiem czemu. No bo to jest słabe. Przepraszam za te zacinanie się, tak zwane lagi. Kurde, kto strzela? O lol. Nie! A! Uff, całe szczęście. Bracia, wiecie, nieważne. Dałem napisy, żeby sobie ktoś poczytał, bo nie będzie dźwięku. Będzie lekki dźwięk. Yy, o nie. I czym się to... Aha. Yy, no i na końcu będzie właśnie fajnie. To jest jedna z moich ulubionych misji. Yy, i najgorszą misją, jakiej jest, to trzecia. Trudna i niefajna. Mi się nie podoba. Ale coś. E, szybko, e, e, jest! Spacja, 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 jest, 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 spacja. Dobra. I postaram się nakręcać filmiki co dwa dni. W tym tygodniu, czyli osiemnastego marca. Od poniedziałku do piątku postaram się nakręcić trzy filmiki, cztery, góra pięć, góra. No i tyle. Osobiście nie używam mikrofonu. Używam telefonu Samsung Galaxy Mini dwa, który jest bardzo fajny, jeden z najlepszych. O, zapomniałem, że to trzeba się położyć. No kurczę, nieważne co to jest. Okej, idziemy sobie. Jakby co, jak komuś się nie podoba mój głos, no to oczywiście można wyciszyć. A, no ja się staram jakoś, nie? Dobra. Ło. A! Jeju, jak się wystraszyłem. O, zapomniałem o tych lagach. Przepraszam za to zacinanie się, ale podczas nagrywania frapsem gra mi się zawiesza. Spadają lekko F P S-y. Lekko, nie? Bo normalnie dobrze siedzi się na ultra nawet. O, o nie, to jest końcówka misji, niestety. No szkoda. Będę z wami musiał się pożegnać. Fajnie się gadało. Zapraszam do oglądania moich filmików zresztą, oceniania i mam nadzieję subskrybowania. W następnym odcinku będziemy robić misję Operacja Łamacz Mieczy. Dziękuję za uwagę. Kłania się numer trzydzieści osiem M. Cześć.